Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, po tych moich dzisiejszych dwóch filmikach parę osób zadało mi pytanie, dlaczego nie wypowiadam się na tematy bieżące. Że tutaj ludzie demonstrują na ulicach i tak dalej. No ja tam zdaje się wspominałem, no. Słuchajcie, o marszach chyba jeszcze nie mówiłem. A co tutaj można powiedzieć, jeżeli ludzie generalnie mają już wyrobione swoje własne zdanie na całą tą sytuację, którą mamy obecną w naszej krajowej polityce. I za chuja ich się nie przekona <laughs> teraz do tego, jak jest naprawdę. Co jest najważniejszą rzeczą ostatnich dni? Oczywiście rzeczone dwa marsze, prawda? W sobotę marsz oburzonych obywateli, obrońców Trybunału Konstytucyjnego, obrońców demokracji, kurwa, nie demonstracji. Prawa do demonstracji również, na tym polega demokracja. Mieliśmy w sobotę marsz Komitetu Obrony Demokracji. Oficjalnie ruchu w ogóle takiego, oni się zebrali w internecie, dogadali się szybciutko, bo oni tutaj są tacy działacze, znaczy broń Boże nie działacze polityczni, to są zatroskani obywatele, zatroskani o nasz kraj. Oni się szybciutko zebrali, wydrukowali tysiące ulotek, zorganizowali demonstrację, pstrych, kurwa mać. Zajebiście. Problem polega na tym, że w tym marszu uczestniczyło tyle samo liderów różnych opozycyjnych partii i ich przydupasów, co tych obywateli. No, <laughs> już nie mówię, ile tych osób tam było, bo <clears throat> oczywiście jak powiem <clears throat> dane policyjne, które mówiły, zdaje się, o 17 czy 18 tysiącach, to ktoś mi rzuci tekst, że ratusz warszawski podawał, że było 50 tysięcy. Przypominam, że cały ratusz uczestniczył również w tej demonstracji. Podejrzewam, że było pewnie gdzieś w połowie, za 25-30 tysięcy może ludzi było, no. Chociaż chuj mnie to obchodzi tak naprawdę. W niedzielę była kolejna demonstracja, tym razem PiSu. Partyjna, już to straszne, że to partyjna, to już wszystkie telewizje głównego nurtu mówią, że to organizowana przez partię, to w ogóle to jak zwykle w szkole brakowało jeszcze pochodni, jak NSDAP kiedyś paliło. I w ogóle tego typu rzeczy. A nie to, co ta sobotnia, gdzie zatroskani obywatele z radosnymi uśmiechami na twarzach, z życzliwością wyszli demonstrować.
To skandal, że w niedzielę, do czego to doszło, że jak za Gomułki muszą wychodzić naganiani na siłę ludzie, żeby demonstrować poparcie dla prezydenta i rządu. Słuchajcie, <clears throat> jesteśmy w szponach mediów. Powtarzam to od wielu, wielu, wielu filmów. Media są sterowane przez różne grupy nacisku, interesów i tak dalej. Istnieje konglomerat mediów, polityków i służb specjalnych, który razem wyznacza cele długofalowe dla tychże mediów oraz dla różnych innych instytucji. Konglomerat trzymający za jaja politykierów oraz niektórych właśnie dziennikarzy w ten sposób steruje opinią publiczną i wykorzystuje debili po prostu. No. Nie mówię tutaj debila, akurat w tym wypadku to nie chodzi o poziom, nie wiem, inteligencji, wykształcenia i tak dalej, tylko o jakąś skłonność do wierzenia we wszystko, co się usłyszy w TVN24 albo w TVP, albo w innych tych, kurwa, wszystkich badziewnych telewizjach. Skłonność, zamiłowanie do, nie wiem, lubienia być dymanym w mózg, no po prostu przez media. Pierwszy z brzegu przykład, już nie mówię oceny tych demonstracji, które były i tak dalej. Jak oceniały to media te tak zwanego głównego nurtu. Już nawet nie chodzi mi o to, jak media tego głównego nurtu oceniały te demonstracje sobotnie. Już nie interesuje mnie to, że ja, pamiętajcie, dla mnie i PiS, i PO to jest ta sama sitwa, tylko upierdolona w różnych układach i mająca inne cele. Sam się czasami zastanawiam, czy wolałbym być dymany przez ten konglomerat służb, mediów i banków PO-ski, czy miałbym być dymany przez bliżej nieokreślony konglomerat, który <laughs> na pewno w PiSie istnieje, tym bardziej patrząc na ich niektóre działania na przestrzeni lat, które przedsiębrali, prawda? Ale to nie o to chodzi. Teraz jak obserwuję to, całą nagonkę na polityków PiSu, to mimo, że nie lubię ich jak jasna cholera, to powiem wam szczerze, że bardziej wkurwia mnie ta bezmyślna nagonka sterowana przez właśnie jakieś tam kurna postaci z cienia. I to tak mnie denerwuje, że po prostu no Nie stanę się nagle zwolennikiem PiSu, ale po prostu dla mnie jest to żenada totalna. Nie wiem, jak można być takim kretynem, który lubi być wodzony za nos przez postaci z cienia. Najlepszy przykład, słuchajcie. Cała ta afera z tekstem, który powiedział na demonstracji soboty niedzielnej Kaczyński, czyli o gorszym sorcie Polaków. I czuję się obrażona. Nie, jestem gorszym sortem Polaków. Koszulki teraz, kurwa, sprzedają. Jestem gorszym sortem. Frasyniuk, kurwa, występuje w telewizorni w TVN24 z kartką jestem gorszym sortem. Słuchajcie, dobrze to napisał redaktor Weszło, takiego piłkarskiego pudelka, <laughs> Stanowski zdaje się, pan się nazywa, że ktoś, kto twierdzi, że Kaczyński obraził jego, mówiąc o gorszym sorcie Polaków, to jest ktoś, kto albo czuje straszny ból dupy, bo zostaje właśnie w tym momencie zagrożony oderwaniem ryja od koryta, którego się pas przez ostatnie 8 lat, to jest pierwszy punkt, albo jest dymany przez media i nie wie o tym, że jest dymany przez media, to jest drugi punkt, albo trzeci punkt, po prostu jest kurwa kretynem. Bezmyślnym kretynem. Słuchajcie, ja oglądałem akurat ten wywiad Kaczyńskiego, w którym padły te słowa. Po całej tej aferze, jak to wybuchło, proszę przeprosić Kaczyński, przepraszaj, przepraszaj Polaków. Miliony Polaków obraził Kaczyński, mówiąc o gorszym sorcie. Żeby się upewnić, czy czasem babola nie strzelam, obejrzałem sobie to jeszcze raz. Na YouTubie jest dostępny ten filmik, możecie sobie wpisać Kaczyński w telewizja Republika, gorszy sort i tak dalej. Tam w rozmowie mniej więcej około 15 minuty, tam trzeba mniej więcej od 14 minuty do 19, 14 do 18 minuty padają te słowa. Trzeba obejrzeć całe jego wystąpienie i tam Kaczyński nie obraża milionów Polaków, tylko mówi konkretnie o tym, że w tej chwili ze względu na działania części ludzi, niektórych ludzi ze sceny politycznej oraz niektórych ludzi związanych z mediami, tutaj jest przytyk do Tomasza Lisa, który tam srał na sytuację w Polsce, na straszny hejt, który go tutaj spotyka w niemieckiej gazecie, że ze względu na działania tych niektórych ludzi związanych ze sceną polityczną i z mediami, media zachodnie zaczynają przedstawiać Polskę niczym my w Polsce przedstawiamy Białoruś, pana dyktatora Łukaszenki. I Kaczyński określił tam, że ci właśnie ludzie swoimi działaniami sieją za granicą, za naszymi plecami, można powiedzieć, zamęt, podburzają nastroje, szkodzą Polsce i dlatego <clears throat> Kaczyński mówi, że niektórzy z tych ludzi są po prostu takim gorszym sortem Polaków, ponieważ nie rozumieją, że w domyśle nie rozumieją, że swoimi działaniami po prostu szkodzą własnej ojczyźnie. Kaczyński twierdzi, że robią to dlatego, że szczują po prostu zachodnie media i polityków zachodnich, tak jak pana Schulza, szczują tamte media i polityków ich na Polskę, dlatego że sami poczuli się zagrożeni tym, że utracą swoje wpływy, utracą korzyści płynące z układu, w którym do tej pory trwali i tego typu rzeczy. Czy wobec tego to oznacza, że Kaczyński obraził miliony Polaków? No kurwa, no nie. Ale media tłuką to, tłuką i tłuką, ponieważ dziennikarzyny tychże mediów dostały taki prikaz. Dostały taki prikaz od swoich przełożonych, a przełożeni dostali taki prikaz od swoich mocodawców. I dlatego powtarzają ten tekst. Kiedy, panie prezesie Kaczyński, przeprosi pan miliony Polaków, których obraził pan mówiąc o gorszym sorcie? Tłuką to, powtarzają ten tekst setki, tysiące razy i w końcu ten tekst stanie się prawdą. Kaczyński obraził miliony Polaków, mówiąc o gorszym sorcie. A ten baran Kaczyński jeszcze nie potrafi trzymać języka za zębami, wdaje się w jakieś dyskusje i na kolejny taki kurna pytanie dziennikarza, no to Kaczyński nie wytrzymał. Dzisiaj powiedział, no kurna, czy tam wczoraj. Panie redaktorze, nie powiedział tym słowo na tej zasadzie, o jakiego chuja panu chodzi? Nie widzi pan różnicy pomiędzy Gestapo a Armią Krajową? Powiem szczerze, na początku nie zacząłem, o co mu chodzi. Już teraz jest nowa akcja. Kaczyński nazwał tych Polaków, kurna, ten głos, to Gestapo jest. Przeproś Kaczyński. Słuchajcie, to co się dzieje, to jest po prostu kurwa jakaś farsa totalna. Z każdej strony. Co ciekawe, wszyscy spodziewali się po tym, że w Sejmie to Kukiz będzie kurna pajacem, który będzie tam rozrabiał oraz jego ludzie i tak dalej. Jak na razie z Sejmu cyrk nadal robią politycy, w tym wypadku, w tej kadencji do pani Krysi Pawłowicz, kurwa, dołączyli politycy ze strony Platformy Obywatelskiej i częstokroć Nowoczesnej, chociaż Nowoczesna się tam jeszcze jakoś wypowiada, no bo oni są sterowani przez, oni mają takie zadanie być mądrzejsi teraz, oni mają zabezpieczyć ten elektorat Platformy, żeby za daleko nie spierdolił w lewo na przykład. W każdym razie teraz pajacami i tymi buntownikami i tymi, którzy tam napierdzielają rozgardiasz w Sejmie, są politycy PO, tak? No, powiem wam szczerze, jestem mile zaskoczony, że ruch Kukiza jak na razie to tam się najbardziej profesjonalnie zachowuje w tym Sejmie. Ci wszyscy goście mają najbardziej wyważone wypowiedzi. No a dzisiaj totalnie pozytywnie rozwalił mnie sam Kukiz, który z mównicy sejmowej powiedział, no ja generalnie też nie, ja nie cytuję go dosłownie oczywiście, ale powiedział, kurna mać, co wy odpierdalacie? Jesteśmy w pracy, a nie na jakiejś kurna biesiadzie, majówce i tak dalej. I to jest nasza robota. Ja tutaj podpisywałem kontrakt na to, żeby pracować, to jest nasza praca, a nie żeby występować w cyrku. Ogarnijcie się. <laughs> To mi się podobało, słuchajcie. A jeszcze na koniec szybki, no słuchajcie, czym są media i jak media dymają nas? Najlepszy przykład z dnia dzisiejszego. Jakie mieliśmy dzisiaj najważniejsze wiadomości, na przykład w faktach? Bo ja zawsze oglądam fakty, wiadomości, staram się widzieć, jak jest, lubię wiedzieć, jak próbują dymać społeczeństwo, dlatego staram się znać ten cały ich przekaz, żeby można było upewnić się, że nadal są na czymś pasku. Jak wyglądał dzisiaj przekaz? No oczywiście Trybunał Konstytucyjny, oczywiście Gestapo i gorszy sort, to jest najważniejsze. W ogóle Kaczyński, B, kurna, dyktatura, wojna będzie domowa za chwilę. Potem jakieś tam pierdoły, potem golf prezydenta Dudy, który kurna mandat mu Straż Miejska wpierdoliła w Krakowie i zapięła mu koło w blokadę. Potem to, sram to, sram to. A nie było, słuchajcie, jednej według mnie z najważniejszych wiadomości dzisiejszego dnia o tym, że pan dziennikarz Wojciech Sumliński został w dniu dzisiejszym przez sąd uniewinniony z zarzutów w tak zwanej aferze marszałkowej. O co tam chodziło? Zrobię na ten temat być może oddzielny film. Wystarczy powiedzieć, że Wojciech Sumliński padł ofiarą służb specjalnych, przez które to służby miał być wkręcony w aferę.
dotyczącą tak zwanego handlu aneksem do raportu o likwidacji wojskowych służb informacyjnych. I generalnie Wojciech Sumliński cały czas twierdził, że za działaniami nielegalnymi, między innymi w tej aferze, stał nie kto inny jak prezydent Bronisław Komorowski. Który to prezydent Bronisław Komorowski zawsze twierdził, że przecież Sumliński to jest przestępca. On jest tutaj tak upierdolony w tą aferę, nie w ogóle nie będę odpowiadał i tak dalej. Okazuje się, że sąd przyznał rację Sumlińskiemu, a tym samym wydaje się, że Bronisław Komorowski rzeczywiście w tej aferze jest dosyć ostro upierdolony. Zgadnijcie, dlaczego nie było w TVN dzisiaj nic na ten temat. To jest najważniejsza informacja dnia. Gdyby ta afera była nagłośniona odpowiednio, a przypominam, że ona jest nagłośniona we wszystkich serwisach w miarę jeszcze niezależnych. Gdyby ta afera była nagłośniona, to Komorowski nigdy w życiu nie zostałby marszałkiem Sejmu, a już nawet nie mówimy o tym, żeby nigdy nie został prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej. Tak grubo tam jechał z kolegami z WSI. I co teraz, panie Komorowski? Tej informacji w serwisach głównego nurtu w dniu dzisiejszym nie znajdziecie. W dniu jutrzejszym zapewne również nie. Przypominam, że w czasie wywiadu z Komorowskim w kampanii prezydenckiej dziennikarz TVN-u, jedyny, do którego mam jeszcze jako takie zaufanie, pan Rymanowski, zadał pytanie dotyczące Wojciecha Sumlińskiemu Bronisławowi Komorowskiemu. Znajdźcie sobie gdzieś ten wywiad. Nie wiem, nie mam linku do niego, ale na pewno gdzieś tam jest. Zadał pytanie Komorowskiemu na temat pana Sumlińskiego, to Komorowski zmrożony był. Ja się dziwię, że pan redaktor Rymanowski nie bał się. Autentycznie. Komorowski był zmrożony, ale generalnie spierdalaj na bambus. Nie będę mówił o tym przestępcy. Na tej zasadzie coś. A teraz wyszło szydło, notabene z worka. Tak jesteśmy dymani w mózg przez media, które oczywiście nie działają tak sobie same z siebie, tylko działają na zlecenie swoich mocodawców. No Jezus Maria, no przecież wiecie, kto zakładał TVN. No mówiłem wam już to w filmie. Jaki to był, kurna, film? Coś tam, coś tam, miliarderzy. Spróbuję tutaj linka znaleźć. Mówiłem tam o tym, skąd się wzięły te wszystkie największe fortuny w Polsce. No to, żeby wam już tam, żebyście nie musieli oglądać, wszystkie się wzięły z tego, że założyciele, znaczy właściciele tych fortun Znaczy ci, o których mówiłem, również w tym ci, którzy tutaj generalnie stoją za TVN-em, zdobywali swoje szlify <clears throat> w wojskowych służbach specjalnych okresu komunistycznego. Turu, turu. Dobra. Słuchajcie, i tym optymistycznym akcentem na razie kończymy. Śpijcie dobrze. O 6 rano nikt nie zapuka. Co najwyżej budzik zadzwoni, żeby do roboty iść. Na razie, cześć, trzymajcie się.